Audycja powstała we współpracy z Narodowym Centrum Kultury oraz Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
O szewską pasję i szewski poniedziałek pyta pani Agnieszka z Jaworek w Pieninach. Śmiem przypuszczać, pisze słuchaczka, że nie mają one nic wspólnego z zawodem szewca, tylko może z jakąś miejscowością. Jednak wiążą się z szewcem, rzemieślnikiem szyjącym, a dzisiaj głównie naprawiającym buty. Pasja, występująca w wyrażeniu szewska pasja, oznacza ogromną złość, furię. Szewska pasja to oczywiście gwałtowny gniew, wielka złość, wściekłość. Dlaczego wielki gniew, ogromną złość przypisujemy szewcom? Język utrwala pewne stereotypowe wyobrażenia o ludziach, a stereotyp szewca niestety jest dość jednostronny. Szewc nie ma dobrych notowań w polszczyźnie. Kojarzymy z nim wpadanie w złość, no bo właśnie mówimy szewska pasja. Też posługiwanie się niewybrednym słownictwem, mówimy przecież kląć jak szewc, a przede wszystkim pijaństwo, no bo mówimy pijany jak szewc. Dzisiaj to porównanie jest nieco zapomniane, ale jeszcze niedawno było często używane. O domniemanym pijaństwie szewca mówi też wyrażenie szewski poniedziałek. Cały tydzień ciężkiej pracy szewc musiał <laughs> odreagować w karczmie albo na domowej libacji, no w związku z czym poniedziałek okazywał się bardzo ciężki. Szewski poniedziałek, więc to taka eufemistyczna nazwa sytuacji, kiedy człowiek jest bardzo zmęczony, albo kiedy nie przychodzi do pracy z jednego powodu, no dlatego, że w niedzielę albo w ogóle poprzedniego dnia, bo w tej chwili już niekoniecznie musi to być poniedziałek, nadużył alkoholu. Obraz szewca utrwalony w słownictwie dziś jest i tak nieco łagodniejszy niż był dawniej. Jeszcze w XIX wieku mówiono robić coś po szewsku oraz robić coś po szewcku, bo inną formą przymiotnika szewc był szewcki. I to robić coś po szewsku oznaczało wykonywać źle swoją pracę, po prostu partaczyć robotę. A więc szewców postrzegano jako takich, którzy nie tylko klną, piją i awanturują się, lecz także nie umieją dobrze pracować.